Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy o tym, że no powoli się panowie z nowej ekipy rządzącej po roku rządzenia dowiadują o tym, że jednak jest tak, jak my mówimy z Tomkiem, że jednak dawna władza wciąż ma oczy i uszy, krótko mówiąc, cały czas patrzą na ręce nowym, robią wycieki kontrolowane i przygotowują się do kampanii wyborczej. Zobaczycie, że największe i najgorsze jeszcze dopiero.
Do powrotu do władzy, Janku. Tak.
Tak, natomiast szanowni państwo, brak czystek w Służbie Ochrony Państwa, dawnym Biurze Ochrony Rządu, brak czystek przede wszystkim w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, bardzo wstrzemięźliwe potraktowanie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Tu dzisiaj trochę też przypomnimy i powiemy o tym. Ja jeszcze raz, bo to się nie przebija. Nowa władza zostawiła w dyspozycji ostatniego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pułkownika Krzysztofa Wacławka, w zasadzie za darmo. W tym sensie, szanowni państwo, że to jest facet, który nie ma emerytury wyrobionej, w związku z tym, mówiąc bardzo, przepraszam, okrutnie, był bardzo podatny na to, żeby powiedzieć prawdę o rządach PiSu. Wiecie państwo, my już oczywiście jest, bo kwestia Pińskiego i Szwejgierta sprowadza się do tego, że oni przekonują pana ministra Siemoniaka i wszystkich dookoła, oni, czyli pracownicy służb, że my jesteśmy problemem systemowym, a nie politycznym PiSu i że nie można takich ludzi jak my tolerować, bo to będzie oznaczało, że państwo jest po prostu bezsilne, że państwo nie może być tak, że my po prostu wyświetlamy ludzi, którzy za nami łażą, nie może być tak, że się z nich śmiejemy, nie może być tak, że krótko mówiąc, obywatel ma drżeć przed Centralnym Biurem.
Władzą.
Tak, ma drżeć przed ABW, ma drżeć przed tego. Wiecie państwo, my wrócimy do tego, tylko jest taki moment, mamy wrażenie, mamy nadzieję, że to już jest moment, w którym Donald Tusk przede wszystkim się przekonuje, bo to od niego zależy, od tego, jak on mocno tupnie nogą, ewentualnie uderzy pięścią w stół i dosłownie, nie metaforycznie. My niestety możemy żałować tylko, że nie ma 231 Donaldów Tusków, albo przynajmniej z 5, żeby było, to by to poszło dużo lepiej. Ja wiem, że każdy orze czym może. Ja rozumiem nawet ból Donalda Tuska. Wiecie państwo, jak ja robiłem zwolnienia grupowe w TVP, to przyszedł jeden z moich najbliższych ludzi do mnie i się spytał, ale po co my to robimy, stary? Słuchaj, zobacz, przecież Po co? Przecież to nie ma sensu. Przecież i tak nas stąd wywalą, wszyscy nas znienawidzą. No ja mówię, że słuchaj, ta spółka wymaga uzdrowienia. Tutaj są tego, ale po co ty chcesz się za to zabierać? No przecież teraz zobacz, jakby było mi miło, gdybyśmy nikogo nie wyrzucali, wszyscy by nas tutaj lubili, wszyscy uważają, że jesteśmy normalni. I wiecie Państwo, myśmy po prostu zachowali się tak, jak gdyby była to sztafeta i chcemy po prostu przebiec tego, czyli potraktowaliśmy tą firmę TVP jak własną,
No tak trzeba to zrobić. Tak.
czyli po prostu,
Ale nie w ten sposób jak PiS, bo PiS
ale nie własną w sensie okradamy spółkę, tylko własną w sensie takim, że robimy wszystko, żeby ta firma jak najlepiej, tak, jak dla własnej.
<laughs> no właśnie. Jak dla własnej, tak. Jak dla własnej.
Wiecie Państwo, ja do tej pory się wszyscy śmieję. Wyobraźcie sobie, że Telewizja Polska, Telewizyjna Agencja Informacyjna, która ma archiwa telewizyjne od lat, od początku telewizji, ty wiecie, że oni tego w ogóle nie sprzedają? To znaczy, żeby od nich coś kupić, to musisz do nich przyjść, powiedzieć im, co chcesz, wyszarpać to od nich, to może to dostaniesz.
I na której półce jeszcze trzeba wskazać.
Nie, ale to jest, szanowni Państwo, koncepcja, zostawiliśmy im koncepcję powołania Telewizyjnej Agencji Informacyjnej, bo przecież, szanowni Państwo, zdjęcia na przykład, takie zdjęcia ilustracyjne, które sprzedają te agencje typu Forum, East News, tego, to przecież jak macie materiał telewizyjny, to każda tego typu stop klatka to jest zdjęcie.
Tak.
I nie było nic by nie stało na przeszkodzie, aby telewizja zarabiała po kilkadziesiąt złotych. No tylko ktoś by sprzedając tego typu zdjęcia, bo i tak ma to zrobione, tylko wystarczyłoby po prostu sprzedawać licencje, dostępy tego nikt, jak zostało to w 2009 roku, ja im zostawiłem raport jednego człowieka, który napisał na moje zlecenie, napisał, jak to zrobić, czyli że po prostu trzeba tam wejść, wymyślić ileś produktów, na przykład wszystkie z wizyty papieża w Polsce, na przykład Lech Wałęsa, lata, od kiedy się pojawiał po prostu, od kiedy był nagrywany, że tak powiem, w przestrzeni, czyli na przykład lata 70., lata 80., lata 90., znaczy po prostu wielkie historyczne postacie, do których TVP ma tylko prawa. I tego nikt nie był w stanie zrobić. I dlaczego o tym mówię w kontekście zarządzania służbami i państwem? Bo to samo jest dziś, szanowni państwo, to się dzieje z tymi służbami i z tego, że jest taki moment, w którym Albo się nie chce, albo każdy ma jakąś tam tajemnicę, której się boi, że to jest tak, wiecie Państwo, że albo miał romans, albo ma romans, albo chce mieć romans. I te takie najbardziej proste, przyziemne, muszę Państwu powiedzieć, że jak zbliżam się do 50, to dopiero zaczynam rozumieć, jak proste, przyziemne ludzkie sprawy, jak pozamałżeński seks, ewentualnie pozazwiązkowy, potrafią determinować politykę, potrafią determinować politykę kadrową, politykę państwa, nie tylko w PiSie, gdzie po prostu romanse nieautoryzowane doprowadzały do konfliktów. Ta słynna wojna, która wybuchła w starożytności z powodu uprowadzenia pięknej Heleny Trojańskiej, to, szanowni państwo, to takich Helen kobiecych, męskich to było w polskiej polityce od groma. To jest, wiecie państwo, ja pamiętam polityków Samoobrony, którzy wkurzali się na aferę obyczajową, która została rozgrzebana przez PiS, żeby wykończyć Samoobronę. Chodzi o tą słynną pracę za seks. Nie bagatelizując problemu, to przypomnę, że chodziło o to, iż panowie zatrudnili panie w Samoobronie i następnie generalnie przy samym zatrudnieniu powiedzieli im, że w ramach obowiązków będzie trzeba łazić do łóżka po prostu z kierownictwem. Więc oczywiście sprawa naganna, olbrzymia, natomiast sposób jej użycia w tamtym czasie po prostu polegał tylko i wyłącznie jako takiego haka. Zresztą Lepper o tym opowiadał, że o tym, iż on nie jest ojcem dziecka Anety Krawczyk, to się dowiedział od Jarosława Kaczyńskiego, że były zrobione badania, bo wiecie Państwo, to był taki problem, że nikt nie wiedział, kto jest.
Tak.
A parę osób...
Przygodnie poznany mężczyzna, jednorazowa znajomość na dworcu kolejowym.
Tak ona powiedziała.
Na dworcu kolejowym. Nie, no tak, nie, to już było śledztwo.
Ale to... A ja to nie, no to ja mam inną informację.
Nie, było Janku śledztwo, znaczy śledztwo, były działania operacyjne, które to potwierdziły, ale to nie mówmy o tym, bo to stygmatyzuje niczemu niewinnego człowieka, bo chodzi mi o dziecko.
Ale to ja mam... Nie, ale zostawmy to, ja znam wersję. Moje wiewiórki mi podały imię, nazwisko tego nieznanego człowieka, ale <laughs> to nie o to chodzi.
Tak. Ja to mam, Janek, ale to nie,
Chodziło o to, że
znaczy w głowie, w chmurze, żebyś nie myślał.
chodziło o to, że to było wykorzystywane, to jest właśnie taki typowy hak służb. I wiecie Państwo, mamy ileś takich rzeczy. Mamy Szymona Hołownię zahakowanego. Wiecie Państwo, bo teraz to jest problem taki. Szymon Hołownia się zaplątał w tym swoim... Wiecie Państwo, bo to jest najprościej jest mówić tak, tak, nie.
Nie, nie.
Wiecie Państwo, po drugie jest też taki moment zarządzania kryzysowego, w którym dostajesz pytania i ty wiesz, jak było naprawdę i wiesz, ile chcesz powiedzieć i się zastanawiasz tego. Wiecie Państwo, ja się śmieję, jak jedna z osób, która mnie dobrze zna, powiedziała, że ty sam zacząłeś się nazywać, że byłeś komisarzem politycznym, żeby nie mogli ci tego wyciągać. Ja mówię, no oczywiście, że tak. Bo gdybym ja tego nie mówił, to można by było tym okładać. Panie, pan się nie znasz na dziennikarstwie, byłeś komisarzem politycznym i tak dalej. W momencie, w którym ja sam ogłosiłem, że byłem tym komisarzem politycznym, no to drżą ci, którzy, no, przepraszam, mówiąc tak kolokwialnie, opiekowali się mną wtedy z ramienia tego, żebym ja sobie nie przypomniał, kto tym zarządzał i nie poopowiadał, jak wygląda polityka od kuchni. Więc wiecie Państwo, ja i tak mówię, ja mówię tak, dziennikarz to ten, który mówi, nie mówi co wie, tylko wie co mówi. To jest ta prosta różnica. My Państwu mówimy to od kuchni, jak to wygląda, że cenzura zawsze istniała. Powiemy więcej, cenzura nadal będzie istnieć, choćby nie wiem co. Tylko ta cenzura ma różne oblicza i dziś mówimy o tym, że do tej władzy chyba dociera, że niewyczyszczenie ludzi. Wiecie Państwo, ja miałem, jak byłem w TVP, to miałem non-stop, miałem sytuacje takie, że mi podkładali świnie. Po prostu. Miałem farta na samym początku, ponieważ jeden z ludzi, który słusznie podejrzewał, że pojawiłem się po to, żeby go zastąpić na stanowisku, chciał po prostu uwikłać mnie w jakąś bijatykę na samym początku moimi rękami wyczyścić ludzi, którzy jemu przeszkadzali, a przy okazji byli ekstremalnie kompetentni. Natomiast ja po prostu przeprowadziłem swój własny wywiad i dzięki temu powiedziałem tym dwóm ludziom, że przyszedł do mnie tutaj pan dyrektor S, kazał was wyrzucić, więc moja koncepcja jest taka, że po sprawdzeniu wszystkiego, że macie ofertę zostać moimi dwoma najbardziej zaufanymi ludźmi, no bo ja was nie wyrzucę, pod warunkiem, że wy mi powiecie, pokażecie, gdzie jest na tym obiekcie klucz do toalety, gdzie jest papier toaletowy, żeby mi się krzywda nie stała. I tego nie zrobił, takich ludzi, nie dostał pan minister Siemoniak, z całym szacunkiem, on się nie zna na służbach, tajnych służbach. Oni mu mówią, że on się zna, że on jest świetnym menadżerem. Szanowni Państwo, tutaj niestety potrzebna jest pokora. Na służbach to się znają niektórzy ludzie z otoczenia pana ministra, ale oni mają już taką dosyć dużą dozę pokory i oni to już nawet nie chcą uzdrawiać służb specjalnych, oni chcą na przykład załatwić jakąś jedną rzecz, na przykład zrobić uczciwą, rzetelną ustawę o kontroli operacyjnej. Zwróćcie uwagę, że Polska nie, że był taki pomysł, który był pilotowany przez byłych szefów służb w opozycji, o tym, żeby zrobić uczciwą, rzetelną ustawę o kontroli operacyjnej, żeby patrzeć ludziom na ręce, żeby zrobić jeden wyspecjalizowany sąd, który będzie po prostu znał się na tych procedurach, będzie patrzył, będzie kontrolował. Bo wiecie Państwo, dziś jest tak, że oni przychodzą, wypisują jakieś brednie. Wiecie Państwo, no my z tych 7 lat, co mieliśmy, to tak mniej więcej 2/3 tego okresu to były zgody sądu na nas różne. Wyłudzone, po prostu były opowieści dziwnej treści, że jak nie szpiedzy amerykańscy, to rosyjscy, bo jak nie tamcy, to jeszcze izraelscy.
Dywersja ideologiczna, taki
Tak, to tam płynęli sobie.
stary łubek Kaczyńskiemu podsunął Wąsikowi.
Tak. Tak, znaczy to tam dywersja, tylko że dywersji nie ścigali na przykład, ale wnioskowali na przykład o technikę operacyjną. Największym ubawem było to, jak zarządów Prawa i Sprawiedliwości wnioskowano o kontrolę operacyjną dla Tomka, dlatego że przymusza ludzi do oglądania pornografii. Nie tam jakiejś dziecięcej, tylko jakiejś zwykłej. Myśmy do tej pory nie wiemy, o co chodziło. Podejrzewamy, że mogło chodzić o rozsyłanie linku do konferencji prasowych Wąsika i Kamińskiego, przepraszam, Błaszczaka, Wąsika tam nie było, to zwracamy.
Prawda, że rozsyłałem zdjęcie, kiedy Kaczyński zafascynowany ogląda seks z krową, tak.
Czy nie, Kamiński.
<laughs> Kamiński, przepraszam. Kamiński, taki zafascynowany. Bo ja nie wierzyłem, że on to puszcza, to jest w godzinach oglądalności.
To jest, szanowni państwo, to jest jeszcze to.
Oszalał, kto mu to zrobił? Mówię,
I teraz, szanowni państwo, no to jest tak.
tylko no, pani sędzia w Bydgoszczy, bardzo dziękuję pani sędzio, po prostu z błotem ich zmieszała i odwaliła ten wniosek. Odwaliła im to po prostu, wyrzuciła im. I nie chcą mi dać dojść do akt
No, ale nie, bo teraz, ale takich wypadków. I teraz, szanowni państwo, to jest to kretowisko. Najbardziej nas bawi dziś to, jak CBA teraz gania i mówią, że ponieważ oni są teraz skonfliktowani z Siemoniakiem, to teraz trzeba dojechać, bo teraz jest ten moment. Tak, chłopaki, jedźcie.
Skomplikowany nie jestem.
Jedźcie, jedźcie.
Ja jestem w takiej samej sytuacji z Jankiem, jak byliśmy, że mieliśmy taką dziwną sytuację z Kamińskim, który najchętniej chodził na czterech kończynach.
Prosimy.
I wiecie państwo, co to, czy Wąsikiem, który jest, jaki jest, tak.
To co się teraz zmieniło? Teraz jest dużo lepiej, bo nikt nas nie zamyka do więzienia.
Tak.
Teraz no, ciężko nam zagrozić więzieniem. A reszta niech sobie robią, no, robią sobie. Wiecie co? My jesteśmy już jak ten taki bity zwierzak. No już nie wiem, dobra, to jeszcze tylko, wiecie, no jak ten Jasio z cenzurką, to jeszcze tylko dol i wakacje. No i tylko tyle. I róbcie sobie dalej. Róbcie, a my czekamy. Was ręka zaboli w końcu. Zepsuje wam się ten sznur od żelazka.
Znaczy, to jest tak, że dziś mamy sytuację, szanowni państwo, taką, w której do rządzących dociera, że jest jakby to ująć, limitowane.
I chce się skarżyć na nasze państwo, jednak ale będzie wstyd, no przez tyle lat i dalej Siemoniak i Siemoniak to robi.
Znaczy wyrażenie,
Jak mu wyjdzie w Strasburgu, czy gdzieś indziej jeszcze być może.
ale to nie, ale to swoją drogą, że
Będzie problem. A jak się weźmie jeszcze za leczenie, to będzie kłopot.
wcześniej czy później, to akurat jeżeli chodzi o nas, to wyjdzie. Natomiast ja mówię, że do nich zaczyna docierać, że Wąsik z Kamińskim mają cały czas dostęp do niejawnych informacji.
Tak.
Mówimy, że największym źródłem tego to jest Centralne Biuro Antykorupcyjne. Ale nie tylko, ponieważ partnerzy życiowi, rodzina funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego czy też Agencji Wywiadu cały czas współpracują z PiS-em. Oni się spotykają z nimi. Wiecie Państwo, jest to stowarzyszenie, które się tam nazywa to, kurczę, Orła Cień, jak to się nazywa, Tomku? To stowarzyszenie pana Karpeta, w którym też pan Karpeta jest, Stowarzyszenie Byłych Funkcjonariuszy, zaraz Państwu opowiem. Stowarzyszenie CBA.
Tak, to jest właśnie.
To się nazywa, tak, mam już to, szanowni państwo, Orla Rota. Ta Rota to, szanowni państwo, to chyba...
Chodzi o to, że po rosyjsku kompania to jest rota, także bardzo dobrze.
Tak, więc ja mam wrażenie, że ich
Tak, to bardzo dobrze, tak, tak. I jeszcze niebieski kolor wplećcie, tak jak w ławkach patriotycznych i w barwach PiSu. Rota, tak.
Znaczy, tak, ja mam wrażenie...
Świrna rota, szagom marsz, bardzo to tak, bardzo dobrze.
Znaczy ja mam wrażenie, że oficer prowadzący gdzieś tam któregoś...
Zażartował sobie, zrobił, wiesz.
Tak, że oni właśnie, że wiecie państwo, to oczywiście my żartujemy, natomiast coś w tym jest, że oni sobie dają, wybierają sobie takie nazwy, które im się wydają dowcipne. Ja kiedyś państwu opowiadałem, że w latach 90. jak kradli pieniądze przy dostawach na przykład surowców naturalnych, to zakładali spółki. Przez lata, szanowni państwo, robili w ten sposób, że opóźniali przyjęcie przez Polskę ustaw, które karały Łapówki menadżerskie. Wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdzie to był rok 2004. Mieliśmy dowody na to, że działy zakupów surowców w największych polskich firmach są skorumpowane. Jakież moje było zdziwienie, jak z uśmiechem na ustach pewien prokurator, nie będę go wprawiał w zakłopotanie i przypominał, że jesteśmy kolegami, poinformował mnie, ale wiesz, że tym to sobie możesz podetrzeć 4 litery. Ja się pytam, dlaczego? No bo mówi, że to nie jest w Polsce karane, ale jak to mówi, nie jest? No nie jest. No ja mówię, ale jak to nie jest? To znaczy, że ja mogę, mówię, jako dyrektor państwowej spółki mogę wziąć łapówkę od mojego dostawcy i to nie jest karane? Nie jest. I wiecie Państwo, rok 2004. I tak sobie po prostu nie mogłem w to uwierzyć. I wiecie Państwo, i że to było trzymane, dopiero Unia Europejska, chyba właśnie w tym, że 2004 wymusiła uchwalenie w Polsce tego prawa, żeby łapówki menadżerskie, czyli tak, wiecie Państwo, bo to powiem Państwu tak, my kiedyś robiliśmy z kolegą, próbowaliśmy promować, sprzedawać świeży makaron. I okazało się, że największym problemem nie jest zrobienie dobrego produktu w Polsce, tylko wprowadzenie go do sieci handlowych, ale w zasadzie za każde wejście do sieci handlowych, tych prywatnych, trzeba zapłacić łapówki. Jak nie chcesz płacić, to cię nie wpuszczą. To po prostu znajdą sposób.
Robiłem na ten temat raporty, bo moja firma ochraniała największą ilość supermarketów w Polsce. Tak. Ja miałem najwięcej marketów. Tak. Za półki płaciłeś, za miejsce na półce.
I teraz, i wiecie Państwo, wracając do tego, więc mamy tą Orlą Rotę, której członkowie, żeby już tak nie robić tych dygresji,
Członki, której członki.
której członki spotykają się z urzędującymi funkcjonariuszami Centralnego Biura Antykorupcyjnego. No i wiecie Państwo, no ktoś powie, że nie możemy im zabronić. No tylko, że to jest po prostu, pytanie jest takie, kogo oni uważają za swojego prawdziwego szefa. Wiecie Państwo, za kogo im się lepiej żyło? Dlaczego my mówimy, że rozrzucenie tych ludzi było takie słynne prawo Parkinsona.
Oni dostają prezent w postaci możliwości zakupu 3000 telefonów. Pamiętajcie Państwo, zakup 3000 telefonów, możliwość nieograniczona rejestrowania tych telefonów, bo jak się kupuje telefony, trzeba je zarejestrować. Pamiętajcie, nie tylko rejestrowanie na tak zwanych polskich kartach. Wrzucamy sobie kloakę, rozumiecie? Kloakę do systemu. 3000 wrzucamy sobie różnych rzeczy dostępnych dla naszych służb. Bo nie tylko są dostępne, pamiętajcie, pule u operatorów, których będzie większość, ale to są te zagraniczne różnego rodzaju rzeczy. I nagle minister Siemoniak siedzi, jest wybitnie szczęśliwy z siebie, uśmiechnięty, że musi to robić CBA, które jest w likwidacji.
To jest chore po prostu. I on uważa, że on przypilnuje. Janek powiedział, co zrobił Orban, fachowiec. Nie chcą jednej karty sprzedać człowiekowi na Węgrzech, bo tą kartę może komuś pozostawić. A u nas nagle można likwidowanej służbie, ludziom, którym się rozwala pozycję półbogów, robi prezent w postaci możliwości kupna 3000 telefonów i innych rzeczy. Rozumiecie Państwo, co to znaczy? Siemoniak w tym nie widzi problemu. I nie widzi w tym problemu, żeby oni rekrutowali dalej ludzi przez swoje kadry.
To jest, a czy to jest...
Rozumiecie? Przez te kadry. W tych kadrach są emeryci, którzy odeszli ze służby i zostali przyjęci. Między innymi jest, no, pan Gieszko, powiemy o tym. I to jest duży problem. No. Tak. Jeśli będziemy mówili o mężu policjancie, o tych rzeczach, to powiem później. O jego ewentualnej drodze
Szanowni Państwo, a my tak, szanowni Państwo, a my w tej chwili tylko podsumujemy.
CBA.
Kretowisko pisowskie to są służby, to jest SOP, to jest każda służba tak naprawdę, szanowni Państwo. Nigdzie nie zrobiono porządnej czystki, nawet zostali dyrektorzy w ważnych działach, takich jak Departament Postępowań Karnych w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, gdzie jeden z wicedyrektorów to jest z poprzedniej ekipy, gdzie Departament Prawny ABW, tam też jest wprost zostawieni ludzie.
Łojanta trzymali, żeby sobie odszedł spokojnie na emeryturę. Trzymali.
Na wyższą.
Zresztą trzymali.
Miał, bo on miał emeryturę, tylko chciano specjalnie mu pozwolono, żeby dostał wyższe zaszeregowanie, pozwolono facetowi, co do którego w ogóle nie powinno być postępowanie, że wydano mu niezgodnie z przepisami, wydano mu poświadczenie bezpieczeństwa.
Chciał więcej.
No bo czynnemu praktykującemu alkoholikowi SKW odmówiło, którego zresztą doskonale znało, bo od nich przyszedł tam do roboty, i dostał takie poświadczenie z woli szefa. I wiecie Państwo, oni wiedzą, to jest facet, który naprawdę miał gigantyczną władzę i operował wszystkie te nielegalne rzeczy, które trzeba było, które PiS zlecał. I wiecie Państwo, konia z rzędem temu, dlaczego to kierownictwo specjalnie pozwoliło facetowi. Wiecie Państwo, to jest tam parę tysięcy różnicy, ale dlaczego mu pozwolili? Dlaczego pozwalają panu Krzysztofowi Wacławkowi doczekać tej emerytury? Dlaczego nic mu nie robią? Wiecie Państwo, prosty deal.
Ja to bym przyszedł do faceta i powiedział tak,
Badać podstawy robienia ABN-u po prostu.
tak, Agencję Bezpieczeństwa Narodowego, na jakiej
Pan Wacławek, tam jest.
tam był w tej słynnej operacji, która miała miejsce. I
Zobaczcie procedury, według jakich chcieli stworzyć taką nadsłużbę i zobaczcie, czy te procedury jeszcze obowiązują i znowu będą chcieli coś takiego stworzyć.
kogo tam zatrudnić?
Zobaczcie.
Szanowni Państwo, przypominamy, nasza książka Kamiński wciąż niestety aktualna. Historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach, historia bez cenzury, szanowni Państwo, Polska kolumna Putina, jak Kaczyński rozbroił, szanowni Państwo, polecamy również Mistrzowie Kłamstwa, szpiegowskie historie XX wieku, no i oczywiście Holuby. Szanowni Państwo, i to na ulicy są w Warszawie, ulica Puławska 11, księgarnia Liber. Polecamy. Tam.
Panie Jarosławie, ale tak się denerwować o tego 71-letniego człowieka, który no być może nawet z Jurkiem Owsiakiem się umówił, Owsiak go do siebie zaprosi, pokaże mu, jak funkcjonuje orkiestra. Taka złość o propagandę, pan taki zły na Sakiewicza i rzeczywiście tak, tak. Sakiewicz przesadził z tym. No nie musiał tego robić, nie trzeba było teraz tego wyciągać. To było bez pana, to muszę przyznać, to bez pana, to nie pan, panie Jaryco po 17:30. Tak. Sakiewicz zrobił to z pazerności. Zrobił to z pazerności, no a co pan zrobi? No, serduszko sobie pan teraz przypnie. A może, panie Jarosławie, no. Chociaż jakieś jedno serce pan będzie miał. Niech pan zrobi. <laughs> Naprawdę. Nie tą pompkę bezduszną. <laughs> Spokojnie, to będzie jakieś czerwone serce. Tak, ma pan rację, że to był błąd i pan się o to denerwuje, a nie mówiłem. Tak, tak. Wchodzi pan czasami w fazę obrażonej carycy, że co to się bez pana będzie działo. Że pan mówił już wtedy, kiedy Telewizja Republika przeciwstawiła się panu, że zbiera się na Republikę, nie na nic innego, prawda? To, tak, tak. I to zrobiło się tylko źle, dlatego jest podział. Ale będzie panu łatwiej Sakiewicza z siodła wywalić i przejąć Republikę, bo pan już teraz nie celuje w TVN, tylko w Republikę. I to mi się nawet podoba. Tak, bardzo, bardzo proszę. Jak pan będzie potrzebował jakiejś pomocy, to Janka na Proton Mail niech pan poprosi o coś. Ale za coś. Coś za coś. My bardzo chętnie na przykład Ziobrę, bo pan nie, pan będzie chciał osłabić Ziobrę, Morawieckiego, to czymś się możemy wymienić, no, na coś.
Tak. Bardzo proszę. My bardzo chętnie, panie Jarosławie, tak, co nie znaczy, że przestaniemy myśleć o panu. Nie, nie, nie. My o panu myślimy i uważamy, że pan powinien być w więzieniu. A może taka
Dobra.
słynna spowiedź, słynna spowiedź. Niech pan pomyśli, pan będzie musiał z czegoś żyć. A pana taka słynna spowiedź? Panie, wie pan ile kasy, pomyśl pan sobie. Idź pan. I jakby Janek wydał noce z Jarosławem, wie pan ile pieniędzy by było.
Szukamy,
Czyste pieniądze, czysta kasa, panie Kaczyński.
szukamy, szukamy cały czas, pan się dopytuje. My cały czas chcemy. Ci wszyscy pana ex to są ludzie, którzy mówią litości. Chcecie, żebym przeszedł do historii po prostu jako człowiek i tu pada.
Nie, nie.
I mówią, żebyśmy przestali. No dobra, zostawmy to już. Do zobaczenia. A Jarosław do więzienia oczywiście.
Książki, książki.